Cześć, ja jestem cydi, a przed wami kolejny odcinek serii Zagrajmy w The Witness. Wracamy do gry, a ruszamy po prostu na dalsze zwiedzanie tej krainy. Tym razem wchodzimy do tego jesiennego lasu. Już tutaj kiedyś byliśmy i pamiętam, że tutaj były zagadki bardzo proste, które wcześniej, no jakoś ich rozwiązanie mi do głowy nie przyszło kompletnie. To jest takie miejsce, które sugeruje, jakby coś może dało się tu zrobić. Może to się ułoży stąd? Nie, jesteśmy troszeczkę jednak pod złym kątem. To trzeba z któregoś miejsca też ułożyć, więc sprawdźmy mniej więcej tutaj. No, trzeba być gdzieś na dole. Na przykład gdzieś tu może. Ciężko powiedzieć, zobaczymy. Na razie po prostu a, chodźmy do tych zagadek, które były dosyć proste i no nie przyszło mi od razu do głowy ich rozwiązanie, gdy ostatnio tu byliśmy. Tylko gdzie to wszystko się zaczyna? Czyżby tutaj? Nie. Może musimy na dół tutaj zejść? Nie jest to wykluczone. Więc cofnijmy się. Tak jest. Mamy tu zagadkę oczywiście prostą. Mamy tu cień, którego, jak mówiłem, ja zwracałem uwagę tylko na panele, a nie to, na, co, na to, co je otacza, więc olewałem otoczenie, otoczenie na początku gry, a oczywiście no, musimy po prostu rysować po tym, gdzie nie ma cienia i a w taki sposób to, e, to sobie rozwiązujemy. Oczywiście rzecz bardzo, bardzo prosta. <laughs> Bardzo prosta, tylko tutaj a tutaj zniknął nam a zniknął nam, e, znaczy pojawił nam się cień właśnie przez to, że brama się e, zamknęła, więc musimy to zrobić dosyć szybko, zanim właśnie brama zdąży się zamknąć. A, no właśnie, kompletnie źle to rysowałem. Musimy to poprowadzić tędy. I jesteśmy. I jesteśmy. Dobra. Kolejne zasilone. Znów wydaje się bardzo proste, tylko że tym razem jest to wszystko pozasłaniane przez właśnie gałęzie. I musimy... Znaczy, a gałęzie są zasłonięte przez... Ogólnie nasze pole jest zasłonięte przez różne cienie, na które nie powinniśmy uwagi zwracać, więc... No właśnie w taki sposób to robimy. Na tą kratę mamy nie zwracać, zwracać uwagi, a zwracać mamy ją na cienie nasze, tak? Na cienie gałęzi. Tak samo tutaj. Więc... Robimy coś takiego i powinno być git. Jest git, jak najbardziej. Bardzo fajne zagadki, jak najbardziej podoba mi się ten system. Sprytne. Tutaj... Do tego miejsca do... A, nie, tędy nie mogę przejść, muszę to ominąć. Czyli robiąc coś takiego? No to już jest trudniejsze nieco.
O, o mi... Tu mogę stanąć. Tu jest gałęź, na którą wejść nie mogę. Więc tu w lewo skręcać nie muszę. Mogę wejść tu na górę, tu widzę gałęź. O, to jest gałęź, więc tego nie mogę dotknąć. Tu jest gałęź na tym polu po lewej teraz, tu jest po prawej. No to powinno działać. I działa, więc nie wiem, czemu wcześniej nie, nie mogłem, nie mogło mi zaskoczyć to. No bo nie było to trudne. Dobra, teraz e, rozgałęziło się to. Jedno poszło w to miejsce, więc mamy teraz takie dwie serie zagadek. Tutaj zaś musimy lecieć po cieniu, jak rozumiem. Po prostu, a nie odwrotnie, jak to było wcześniej. No właśnie. Więc jest to chyba łatwiejsza droga niż ta z tamtej strony. O, tędy? Dobra. No te gałęzie są troszeczkę wygięte, więc to jest bardziej problematyczne niż może się wydawać. Ale wciąż myślę, że nie jest to wielkim kłopotem. Dokładnie. O, co dalej? Tutaj? Czy to już rozwiązane? To już rozwiązane. To poszło tu. To jeszcze nie jest rozwiązane. Dobra. Zaczynamy na środku. Tutaj mamy koniec. Tu mamy drogę. O, teraz na górę czy na prawo? Chyba na prawo. Coś takiego? Tak jest. Idzie całkiem pozytywnie. A tutaj... Nie, tu jest wygięte. Czyżby, czyżby znowu? Genialne są te zagadki niektóre. I to coś otworzyło. Otworzyło nam bramę do tego miejsca, które było zamknięte. Mimo że dało się to zrobić, gdy nie było zamknięte, tylko o co... W... Aha, dobra, wtedy po prostu cienia nie było widać. A teraz już ten cień ładnie widzimy. A tylko widzimy go z jednej strony. Pytanie, czy drugą stronę też musimy otworzyć jakimś kablem? No nie wiem, na razie chodźmy dalej, do tego się najwyżej kiedyś wrócimy, bo na razie nie jestem pewny, jak to rozwiązać. Tak, teraz dostaliśmy też, znaleźliśmy też drugą drogę z zagadkami, a czyli właśnie drogę tutejszą. Aha, okej, to jest akurat w pełni dla mnie zrozumiałe. Prowadzimy to tutaj, tutaj, a, aha, tylko muszę pod dobrym kątem, a bo, bo tutaj, o, widzimy cień, tak, który prowadzi, który mówi nam, którędy mamy iść, więc teraz do przodu, w górę i w dół. Jasne. Takie zagadki lubię, uwielbiam, bo to jest mega przyjemne. Więc teraz, o... gdzie jest meta? Tu jest meta, więc zaczynam. Idę w dół. Hmm. Rozumiem. Tylko ciekawe, czy mi się uda to zrobić. Chyba tak to było, czy tak to było? Chyba, nie wiem. Jak nie to, to to. Nie? A... Tu jest, tu są dwie linie takie. Aha, dobra, lecę na górę.
Już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. sto procent. Tak, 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 tak. Jak najbardziej. Bardzo fajne. Bardzo, bardzo fajne. A jak to wygląda tutaj? Nieco ciężej, no bo nasz cień znajduje się w tym miejscu dosyć nieczytelnym. A dosyć nieczytelnym, co nie zmienia faktu, że wystarczająco, myślę, czytelnym, żeby rozwiązać to bez problemu, nie? A tam jest drugie wyjście. Znaczy na pewno początek znamy, czyli idziemy tu. Teraz musimy iść tu, bo innej opcji nie ma. Teraz dwa w górę, czy trzy w górę, tego nie wiem. Ale meta jest tutaj, dobra. Bo ja puściłem tutaj, gdzie nic nie było, tak? Nie zauważy-, nie zauważyłem tego wyjścia wcześniej. Hmm. A to już jest ciekawe. A gdzie jest koniec? Koniec jest tam na górze. Tu mamy start, tak? Ale co dalej? A to jest przesunięte. Okej. Okej, rozumiem. Nie ma problemu. Znaczy, rozumiem mniej więcej, tak? Bo lecę tu, lecę tu, lecę tu. Tylko co dalej? Bo widzimy tu kawałek cienia. Aha. Okej, już, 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 już wiem. Mniej więcej wiem, bo chcę rozwiązywać tą zagadkę, ale przy tym widzieć ten obraz, tak? Bo dzięki, to jest podpowiedź oczywiście dla mnie. O, więc to idzie tu. Robi coś takiego. O, teraz tak, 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 tak. I do końca. Nie. Dlaczego nie? Jest jedno, jest drugie, jest trzecie, czyli tu jestem. Jest jedno w dół, jedno w lewo, jedno w dół, jedno w lewo, drugie w lewo, jedno w dół, tu, tu. Jestem tu, jestem tu, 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 tu. No niby, niby się zgadza wszystko dla mnie. Znaczy, zgadzałoby mi się, jakbyśmy zaczynali w tym miejscu. A więc spróbujmy jeszcze raz. No tu idzie na pewno na dwa. W lewo, tu idzie w górę, idzie tak. No niby się na razie zgadza. Teraz idzie w lewo jedno, w górę, w... Aha, dobra, za bardzo wyjechałem w prawo wtedy. Mój błąd, mój błąd, ale nie zmienia faktu, że jest to przyjemna, łatwa zagadka. Znaczy łatwa, no umiarkowanie łatwa. Dobra, tu widzimy połowę. Mm, tylko druga połowa jest całkowicie w tej chwili dla nas nieznana. I co rzuca ten cień?
No tego nie wiem. No słońce niby jest tam. Więc... Hmm. Możemy my swoim cieniem to zakryć? Możemy. No to już jest trudne, no bo mamy tutaj początek, mamy koniec, nie znamy dalszej trasy. Jak tą dalszą trasę poznać? No to jest zagadka właśnie. Okej, okej, znalazłem. W chwilę pobiegałem po otoczeniu i mamy tutaj odpowiedź, podpowiedź dla nas. Więc rysujemy tak tutaj. O, jeszcze jedno w prawo, tego nie jestem pewny. Dwa w dół, jedno w lewo, dwa w dół, jedno w prawo, góra i do mety. Dobra, to było fajne. Więc musimy zwracać bardzo dużo uwagi na otoczenie. Więc tutaj to w ogóle nie wiem. Aha, na tym kamieniu coś jest. Wiemy, gdzie jest start. Wiemy, że tutaj robimy coś takiego. Wiemy, że idziemy w lewo i idziemy na górę. I robimy taki znak. Mhm. Meta jest tu na górze. To jest odpowiedź zła, a tu jest dalsza część. Dobra, więc... A tylko pozwólcie mi to robić pod lepszym kątem. Tak, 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 tak. Jasne. Mega fajne są te zagadki. Kolejna. O. To wydaje się w ogóle najłatwiejsze. Bo tutaj od razu widzimy naszą podpowiedź. Oczywiście trasa jest dosyć wymyślna bardzo. I się zgubiłem. Koniec jest tutaj. I się bardzo zgubiłem. Bo zaczynamy tu. Kończymy stąd. Czyli tu, tu, tu. Na maksa w prawo. A co jeśli zrobię coś takiego? Nie. Bo wiemy, gdzie jest finish. Wiemy, gdzie jest start. A góra, lewo, tutaj, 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 tutaj. Okej, to by miało sens. Góra, lewo, lewo, tu. Teraz na dół. Na dół, prawo, lewo. Coś takiego. Okej. Genialne, genialne. Czuję się genialnie, też to rozwiązując. A tutaj jeszcze łatwiej w ogóle. Chyba. Chociaż nie do końca. Czy coś takiego mam zrobić? Nie, bo teraz się cofnąć nie mogę. Czy to jest... Aha. Teraz jest dobrze. Musimy w taki sposób się ustawić. I teraz powinniśmy to spokojnie narysować. Tutaj dwa do góry. A jak to dalej idzie? Tak? Tak.
Gdzie jest finish? Znaczy teraz już nie ma innego wyjścia, jak dojechać do mety. Tylko gdzie ta meta jest? Niestety nie widać. Muszę... Okej, naprawdę. A no drugi raz to już dojadę bez problemu, bo znamy trasę. Nie jest ona trudna. A, <laughs> tylko że, tylko że jest błędna. A więc już wiem, w czym błąd mój był. Mam nadzieję. Więc tutaj robimy coś takiego. Znaczy nie jestem w sumie pewny. Chyba że tak. Nie. Muszę pojechać dalej. Jechać tu, jechać tu. No niby wszystko mi się zgadza. Więc dlaczego jest błędnie? No nie wiem. Niby wszystko mi się zgadza. Narysowałem sobie to nawet na kartce specjalnie, żeby, żeby nie było. No i dlaczego to nie działa? Oto jest właśnie pytanie. A teraz poszło. Ja tutaj robiłem chyba zawsze niechcąc niepotrzebną linię, tak? Nie wiem dlaczego, ale to oczywiście jest linię dalej niż początek, więc to mógł być mój błąd cały czas niestety. No ważne, że w końcu się udało. I co to otworzyło? Czyżby drugą część właśnie bramy? Niewykluczone, no ta linia leci gdzieś tędy. Raczej nic z tym nie ma ona związanego. To wszystko rozwiązane. No zobaczymy sobie, czy faktycznie brama jest w całości otwarta. Jeśli tak, no to drugi laser będziemy mogli sobie tutaj odpalić. Tak jest. Więc no teraz już bez żadnego kłopotu łączymy dwie techniki, czyli omijanie, jak i łączenie cieni. A tylko że nie do końca to wyszło. Dobra, już wiem, w czym błąd popełniłem. Tutaj oczywiście lecimy dalej. No troszeczkę miesza nam to, łącząc e, najpierw mówiąc nam, ej, nie możesz wkraczać na cień. A potem mówiąc, ej, jedziesz tylko po cieniu. No, można się zmieszać, ale zagadka rozwiązana. A możemy spróbować jeszcze coś w tej dzielnicy właśnie fabryki zrobić. Nie wiem, czy cokolwiek tutaj właśnie uda się, ale możemy zawsze zajrzeć, bo tutaj cały czas to nie jest zasilone. Tylko dlaczego to nie jest zasilone? Bo to wszystko... Ale są tu zagadki, okej? Nie wiem, czemu ich wcześniej nie zauważyłem. A więc... E... Tylko nie da się za bardzo wejść na górę, a to jest niemały kłopot. Musielibyśmy tutaj wejść, tutaj, tutaj, tutaj. No ja nie wiem, jak tu na górę wejść po prostu. Naprawdę nie wiem. Z góry jakoś? Pff, dziwne. Mogę oczywiście to rozwiązać stąd, tak? A musimy być cztery klocki, to nam usuwa błąd. Więc zaznaczamy to. Nie, nie zaznaczamy. Zrobimy coś takiego. Coś takiego, coś... Nie.
A to już jest trudne w sumie. To już jest w sumie trudne. A bo to musi być błędem, ponieważ nie zrobimy tutaj nigdzie czterech klocków do góry. Trzy klocki w bok możemy zrobić. A dwa klocki do góry też możemy zrobić. Czyli coś takiego. Dobra. A coś takiego robimy. Dwa klocki do góry, trzy klocki w bok. I gotowe. Dobra. A tutaj dwa klocki. Będzie to błędem, ale będzie zrobione. A tutaj po prostu robimy jedną rzecz, a to będzie naprawione. A tutaj błąd musi być o, tam. To jest błędem, bo tego nie zrobimy. Czemu się nie, nie naprawiło? Co jest, co jest grane? No bo są dwa tutaj, tak? Są trzy tutaj, a tego nie możemy naprawić. Dlaczego? Znaczy możemy to zbudować oczywiście. Możemy tu dwa zbudować. Możemy to zbudować z tym, bo to będzie całość. Możemy wszystko zbudować w sumie. Ale wtedy błędu nie zrobimy. Wiem, coś takiego. Dobra, jestem genialny. To jest już ciężka budowla. Znaczy ciężka, nie taka ciężka. Szkoda, że nie mogę z bliska tego rozwiązywać. Ale takie życie. Dwa takie, więc powiedzmy dla przykładu będzie zaznaczony ten. Będą te cztery. Czy dam radę te cztery zaznaczyć? Dam radę te cztery zaznaczyć, ale muszę jeszcze to wziąć do środka. Bo jak tak zrobię... Nie. A jak tak zrobię... Nie, to też nie zadziała. Jakbym troszeczkę bliżej mógł podejść, to by było łatwiej. No bo jak zrobię coś takiego, to zadziałało, dobra. Więc to usunęło ten błąd, tylko wydawało mi się, że nie wiem. No poszło taką oczywistą rzeczą, no bo zrobiliśmy te dwa kształty, a, a to zostawiliśmy tutaj. Tylko wydawało mi się, że wcześniej próbowałem tak samo robić i gdzieś to nie zadziałało. No tak czy siak, no to nam usunęło drzwi. No a tej zagadki już za bardzo rozwiązać nie mam jak, chyba że z góry. O, tu też na dole są zagadki, z których jedną rozwiązałem, a drugiej nie mam zielonego pojęcia jak rozwiązać. Dobra. Więc tu możemy wezwać statek. Tu chyba wszystko zrobiliśmy. O, winda, winda już działa. Więc może mam windę rozwiązać, żeby coś się stało. No nie zaznaczamy jednego, dzięki czemu zagadka jest rozwiązana. Mhm. Mam nie zaznaczyć innego. Znaczy mam dojść do dolnego wyjścia, żeby winda pojechała na dół. To są bardzo fajne akurat zagadki, które bardzo doceniam i lubię. A szybciej to się nie dało? No najwyraźniej nie.
Czy coś w taki sposób by będę mógł tu zrobić z tą windą? To by było sprytne. To by było bardzo fajne. Jeśli dzięki jeździe windą będę mógł do samego końca to dociągnąć. Jak na razie idzie. Idzie bardzo sprytnie. I dlatego ta winda jedzie wolno, żebyśmy mogli tą zagadkę rozwiązać. Uda się. Uda się. Udało się. To było dobre. To mi się podobało bardzo, bardzo mocno. Więc zagadka kolejna zrobiona. Tylko niech ktoś mi wytłumaczy, o co chodzi tutaj. No bo ja muszę to zasilić. Znaczy może... Znaczy dobra, chyba muszę tą zagadkę rozwiązać, żeby to wszystko osiągnąć. Jakieś takie oczywiste rzeczy. Czyli coś takiego. Nie, jakieś takie rzeczy. A... No czarne od białych już próbowałem oddzielić. Ile jest ich? Tych jest sześć, tych jest dziesięć. Połączyć w pary? Coś takiego zrobić? O, tylko tutaj nie za bardzo mogę... A mam... Chociaż mam jak. Nie. To nie wiem. Nie, nie wiem jak te zagadki. Gra mnie na pewno nauczy tego, więc na ten moment czekam i myślę wtedy dopiero będziemy mogli zająć się tym warsztatem całym. Tak więc tutaj sobie zakończymy ten odcinek serii Zagrajmy w The Witness. Kilka zagadek rozwiązane. Mm, troszeczkę też pogłówkowałem tutaj nad tymi rzeczami. A w kolejnym odcinku mm, albo ruszymy do zamku, który gdzieś tam się znajduje, albo ruszymy do miasteczka. Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w odcinku kolejnym i cześć!